Bardzo się spodobała idea, którą zgłosiliśmy 3 grudnia na konferencji w Gdańsku, aby w Trójmieście powstało Międzynarodowe Centrum Referencyjne do spraw zatopionej broni chemicznej. I nasze dzisiejsze spotkanie było poświęcone omówieniu warunków powołania takiego centrum, jego zadań i harmonogramu. Liczymy, że ten proces przeprowadzimy w ciągu roku. Dzisiaj zdecydowaliśmy o powołaniu grupy inicjatywnej, która przygotuje platformę współpracy wszystkich interesariuszy krajowych i międzynarodowych. Podkreślam międzynarodowych, dlatego że dzisiaj mieliśmy znakomitych gości międzynarodowych, ambasadora Litwy, mieliśmy szefa Rady Państw Morza Bałtyckiego.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że to spotkanie miało miejsce tutaj w Gdańskim Parku Naukowo-Technologicznym, gdzie biznes, naukowcy mogli razem podyskutować o tym, jak zlikwidować problem broni chemicznej, która zalega w Morzu Bałtyckim. I liczę na to po tej konferencji, że będzie ciąg dalszy, że powstanie to centrum, którego jak gdyby zainicjowanie miało miejsce podczas dzisiejszego spotkania.
Dane mówią o ponad 40 tysiącach, inne mówią o większej ilości, natomiast w pierwszej kolejności to, co nas czeka, to jest kilkaset ton, ale w ciągu 12 miesięcy będziemy gotowi do prowadzenia utylizacji na Morzu Bałtyckim, utylizacji broni chemicznej. Oczywiście w ilościach, które nie są przemysłowe, ale w ilościach, które zabezpieczają przyszłe polskie farmy wiatrowe. Wszyscy wiemy, że te farmy muszą powstać, a żeby one powstały, musimy oczyścić obszar z niewybuchów, niewypałów i broni chemicznej. A mówiąc krótko, nikt inny, jeżeli chodzi o broń chemiczną, na świecie, nie tylko w Polsce, tego po prostu nie zrobi.
Jesteśmy tutaj też po to, żeby szacować ryzyko dla naszej grupy ubezpieczeniowej PZU, która docelowo ma być ubezpieczycielem właśnie inwestycji i później już takiej eksploatacyjnej formy działania farm wiatrowych na morzu.